Za nami pierwsza kolejka Ligi Mistrzyń i wow, naprawdę sporo się działo. Zaskoczenia, deklasacje i kilka poważnych potknięć. Ta edycja zapowiada się naprawdę mocno. Cześć, tu Weronika Możejko. Jeśli interesujesz się kobiecym futbolem, to jesteś we właściwym miejscu. Na tym profilu znajdziesz wszystko, co najważniejsze ze świata piłki nożnej kobiet. Więc jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, to koniecznie zostań na dłużej. Nowy format Ligi Mistrzyń oznacza więcej drużyn, więcej meczów i jeszcze więcej emocji. Już w pierwszej kolejce mieliśmy prawdziwe hity. Barcelona z Bayernem, Arsenal z Lyonem i Wolfsburg z PSG. No to po kolei. Barcelona kontra Bayern. Tutaj działo się wszystko. Duma Katalonii, podrażniona po porażce z Arsenalem w poprzednim finale, kompletnie zdominowała rywalki. Wynik 7-1. Mało kto spodziewał się aż tak jednostronnego widowiska. Alexia Putellas trafiła już w trzeciej minucie, a dwa gole dołożyła Ewa Pajor. Barcelona wysłała jasny sygnał. Wracają po trofeum i nie zamierzają się zatrzymywać. Z plusów po stronie Bayernu debiut w Lidze Mistrzyń naszej Natalii Padilli-Bidas. W spotkaniu Arsenalu z Lyonem mieliśmy powtórkę z półfinału poprzedniej edycji, ale tym razem to Francuzki były górą. Lyon, przez wielu typowany jako główny faworyt, już na starcie pokazuje, że zamierza zdominować rozgrywki. Wolfsburg z PSG zagrał w konkretnym stylu. Mocno, skutecznie i z pełną kontrolą. Wilczyce nie zostawiły złudzeń, a gol Alex Popp tylko podkreślił ich ambicje na ten sezon. Poza hitami też sporo się wydarzyło. Juventus ograł Benfikę, Paris FC zremisował z Leuven, a Chelsea zanotowała falstart, remisując z Twente 1-1. Zespół, który co roku obija się o top 4, tym razem dostał zimny prysznic na start. W Hiszpanii nastroje zupełnie inne. Real Madryt i Atletico wbiły swoim rywalkom po 6 goli. I po pierwszej kolejce to właśnie hiszpański futbol wygląda najmocniej w całej stawce. Manchester United też ma powody do świętowania. Skromne zwycięstwo nad Valerengą, ale jak ważne. Pierwsze w historii klubu w Lidze Mistrzyń. To debiutantki z bardzo wąską kadrą, które mimo wszystko wywalczyły komplet punktów. Po pierwszej kolejce w tabeli królują zespoły z Hiszpanii. Na podium Barcelona, Atletico i Real, a tuż za nimi Wolfsburg. A z angielskich ekip najwyżej Manchester United. No to jak? Zaskoczeni? Kto zrobił na was największe wrażenie? A kto najbardziej zawiódł? Dajcie znać w komentarzach i koniecznie pochwalcie się, ile macie punktów w Fantasy. Kod do naszej ligi znajdziecie w opisie.